Grało mi się bardzo dobrze, ale nie ukrywam, że inaczej. Na początku, zanim zaczęłyśmy trenować, tak obawiałam się tego, że może być trochę tłoczno na tym boisku, bo jednak jestem przyzwyczajona do grania we dwie, a nie w cztery. Ale myślę, że jest to na pewno ciekawa forma siatkówki, można powiedzieć halowej, bo jednak siatkówka halowa i siatkówka plażowa mocno się różnią, a to jest właśnie takie zbliżenie obu dyscyplin. Czym się różnią? Myślę, że na pewno jest mniejsza odpowiedzialność gry, jednak jeżeli gram tylko z moją partnerką, ta odpowiedzialność jest czasami w 100%, tak? Muszę przyjąć, później wstać, zaatakować. Tutaj mogę krzyknąć po obronie, że mnie nie ma i piłka pójdzie na drugie skrzydło, więc na pewno to jest jakby duży plus tego. Tak, myślę, że tyle. Bardzo dobrze mi się grało, więc mam nadzieję, że będziemy dalej tak grać, będziemy dalej wygrywać. Wiadomo, że zasady się różnią, ale mimo wszystko uważam, że nam jest łatwiej się przestawić niż zawodniczkom, które grają typowo na hali, bo tutaj głównie gra podłoże, które jest ciężkie. My tak chyba naprawdę nie przyjęłyśmy ani razu na palce, <laughs> więc jeszcze do końca się nie przestawiłyśmy. Jesteśmy nauczone, że zawsze dołem, szybko odskakujemy na nogach. Ale tak, uważam, że potrzeba trochę czasu, żeby się przestawić, ale wydaje mi się mimo wszystko, że mamy łatwiej niż zawodniczki, które grają na hali, a na plaży nigdy nie grały. Bardzo mi się podoba, jest tu bardzo profesjonalnie, super zorganizowane, fajnie, że tyle sponsorów weszło do tego turnieju, fajnie, że ludzie się zainteresowali, że my się czujemy super, bo niczego nam nie brakuje i mam nadzieję, że będzie więcej takich turniejów, nie tylko w formule 4x4, ale też 2x2 i tego życzę nam jako zawodniczkom i też wszystkim kibicom, organizatorom.
Dosyć długie akcje, próba odnalezienia na boisku małych detali przeciwnika, w szczególności w obronie. Bo widać było, że dziewczyny, kiedy załapały ustawienie Wrocławia, to już zaczęły inaczej wykonywać atak i lepiej punktować. Można powiedzieć, że Wrocław grał w podobnym systemie i stylu jak my, tak, jeśli chodzi o tą taką jakby techniczną sprawę. Trzy przyjmujące, jedna w bloku, postawienie jednak na defensywę i na to, żeby zabezpieczyć tył, a jednak nie na atomowy atak. Że na początku byłem trochę sceptyczny, a jednak po paru treningach, a tym bardziej jak już teraz tu widzę organizację, styl, w jakim to ma być toczone, to wydaje mi się, że jednak popełniłem błąd i dobrze to wygląda. Dobrze to wygląda organizacyjnie. Jedno, drugie, trzecie boisko treningowe, główne. Organizatorzy zapewniają wszystko, co potrzeba. Na miejscu można wszystko dograć, więc pomysł po tym pierwszym meczu, wczorajszym treningu jak najbardziej trafiony organizacyjnie, jak zawsze polska siatkówka na najwyższym poziomie, więc trzeba posypać głowę popiołem i przyznać się do błędu, że wcześniej się może nie do końca pozytywnie o tym myślało, ale teraz widać, że jedna Jedna wielka organizacyjna zaleta tego wszystkiego.
Ja już tutaj wcześniej grałam, bo były 2 lata temu Mistrzostwa Polski w siatkówce plażowej, tutaj na tym obiekcie, także już wtedy wspominałam bardzo dobrze. Dzisiaj jest organizacja fajna, wszystko jest, pogoda dopisuje i w ogóle, tylko że no, przyznam szczerze, że bardzo czuć, że boisko jest większe i po prostu jak na 4 zawodniczki to się trzeba ostro nabiegać, żeby coś podbić i żeby w ogóle jakiś punkt zdobyć. Wydaje mi się, że bardziej jednak plażówka, ale ciężko jest się trochę zaadoptować, taki na przykład pozbyć się zagrań takich typowo plażowych, w sensie można wykorzystać fajnie zagrania halowe typu kiwka na przykład z palców czy przebicia palcami, ale ciężko jest się przestawić, że jednak to można robić, więc jak już to ktoś, im szybciej ktoś się zaadoptuje, tym mi się wydaje, że będzie miał większe szanse na wygraną.
Na treningach przepracowaliśmy kilka jednostek treningowych w takim systemie. Już wtedy wyglądało to obiecująco, a tutaj nawet lepiej niż się spodziewaliśmy. Może jedyną przeszkodą jest to, że boisko jest trochę większe, ponieważ w codziennych warunkach ciężej jest znaleźć warunki 9 na 9, ale to jest tak jak teraz jeden mecz adaptacji i poradziliśmy sobie bardzo dobrze. Jestem zadowolony z tego, jak to wyglądało, jaka była płynność gry i myślę, że doświadczenie ciekawe dla wszystkich. Myślę, że dzięki temu, że jest to taka pośrednia ścieżka między halową siatkówką, to w miarę bezboleśnie to przeszliśmy bez jakichś większych emocji, bo dalej odczucie jest takie, nie obrażając siatkarzy plażowych, ale dla nas jest to jakby forma rekreacji, więc naturalnie stres związany z rangą spotkania, z telewizją gdzieś tam ucieka bokiem i ja nie odczuwałem tego u siebie, ani u dziewczyn, żebyśmy byli negatywnie zestresowani. Raczej pozytywnie nastawieni na dobrą zabawę.